Marzę o tym, żeby móc na widok policjanta odetchnąć z ulgą i pomyśleć, że jestem bezpieczny.
Myślę, że to będzie... O lala, bracie, uważaj!
dziewięć dziewięć jeden, ten numer to kłopoty. Gdy wydarzy się incydent, to pojawia się konfident.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, Jurek z tej strony. Deszcze dzisiaj padają, także ruszamy dzisiaj w... Musimy pozałatwiać parę spraw, idziemy do sklepu Riff, idziemy po Oskara, ale to nie jest najważniejsza rzecz dzisiejszego vloga, bo najważniejsza rzecz dzisiejszego weekendowego vloga są oczywiście goście, których chcę wam pokazywać jakby troszeczkę z innej strony. Dzisiaj powinien pojawić się u nas, ale to wy wiecie. Ostatnich dwa vlogi temu powiedziałem, że będzie Borixon i Getz i żadnego nie było. Zobaczymy, jak będzie teraz. Ma być Tetris z Nerwusem i z Velonem, So, So Special. Mają być dzisiaj u mnie wieczorem, także może coś vlogowo pokręcimy. Jutro ma być Bonson, czyli w sobotę. No zobaczymy, jak te plany, te plany nam wyszły. Dostałem też paczuszkę. Otwórz, właśnie, zanim, bo już wychodziłem, a patrzę, jest paczka. Otwórzmy sobie, lubimy te unboxingi, prawda? Chodźmy po nią.
Z płyty to se kupię lepsze wyrko i wsio.
Dobrze, mamy operatora. Ha! To roll up! A my tutaj dostaliśmy paczkę od Universal Music Poland. Wiecie, co to przyszło? Powiedzielibyście, to nie jest hip-hop. I trochę jest w tym racji. Ale to jest muzyka. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jakieś pieniądze? Ciągle zapominają <laughs> pieniędzy wysyłać, bez sensu. Patrzcie, co tutaj mam. Jarecki. Za wysoko. E, świetna produkcja, wiele osób mi mówi, że to jest już płyta roku. Co prawda nie jest to może hip-hopowe do końca, no ale Jarecki z hip-hopem związany od zawsze. Teraz poszedł bardziej w taką stronę śpiewaną, soulową, bluesową troszeczkę. Słuchałem po części, troszeczkę słuchałem tych rzeczy, ale na pewno je sprawdzę. Fajnie, cztery sztuki dostałem, także dziękówka, Jarek dzięki, bo tutaj Jarek mi to podesłał z Universal Music. E, dziękuwa, na pewno poleci to do moich widzów i, i tak dalej, i tak dalej. Także dobrze, my idziemy w miasto i czekamy na Tetrisa, Nerwusa i Welona. Do zobaczenia wkrótce.
Bonson jak stary kumpel Zośki, jak już wejdą bal jest. Może nie strzelają szampany, ale jedną walniesz. Zapalimy, pogadamy, coś tam się ogarnie.
Jestem przygotowany, dzień nam minął. Z Oskarem, z Oskarem się poszaleliśmy troszeczkę. Oskar miażdży worko tą pufę. Strasznie, muszę ją chować przed nim dosłownie. Co chciałem wam mówić? Dzień nam zleciał. Za dużo nie kręciłem, bo, bo, bo dużo było załatwiania, a tak z kamerą nie zawsze lubię chodzić. Zwłaszcza, że wiem, że materiału będzie dużo, bo jeszcze w ogóle się okazało, z Bonsonem rozmawiałem, że możliwe, że dzisiaj jeszcze do nas wpadnie. Także dzień zapowiada się naprawdę gorąco. Dostaję pierwsze informacje od was, że worko plecaki doszły, patroni się odzywają. Zajebiście, dajcie znaka, ile browarów wchodzi do środka, bo to ważne. Przygotowane mam miejsce pod nagrywki, właśnie tutaj. Będziemy sobie nagrywać. Tutaj mam lampę jedną. Tutaj pomysł Maćka Dobkowicza, żeby oświetlać od sufitu. O, zobaczcie, jak ono daje światła dużo. To możemy sobie ściemnić trochę. Także miejsce już jest przygotowane pod nagrania. Poczekamy na gości. Zobaczcie, przygotowałem nawet. Moja żona mówi, że jestem mistrzem kanapek. Podobno. Nie są najgorsze, ale też widziałem lepsze. Moja mamusia na przykład robi lepsze. O.
Kanapki. Ona mnie chyba tego nauczyła. Także zobaczcie sobie, jakie kanapeczki. Tutaj wam zrobię jakieś takie zbliżenie. W slow-mo powinienem zrobić te kanapki. Wiecie? Mniami, mniami, prawda? Dobra, to co? A jakbym z takiego, z, z takiego kadru jakbym kręcił? Nie najgorzej, co? To co? Widzimy się zaraz. Drz, drz. Vlog, drz, drz, Yurkosky. Drz, drz. I co jeszcze? Drz, drz. Vlog Yurkosky. Czas zacząć. Dz, dz. Czekamy na gości. Nie ma miłości. Nie ma litości.
Na próżno tu patrzeć wstecz. Później się mordy krzywiły, że nagle...
Zawsze marzyłem, żeby sobie takie ujęcie zrobić w slow-mo. Chciałem i mam. Yo, także mnie może nie być widać, ale goście już nadchodzą. Nadchodzą! Patrzcie, ona koło kamera stanęła. Patrz, yeah. Patrz, kto ma pierwszy parcie na szkło, od razu wjechał. Płyty nie robi, ale jest. Jest i Nerwi z nami.
Ten sam, siema.
Jest i Welon z nami, czekaj, złapię ostrość na ciebie. Siemano, so special.
Dobry wieczór, siemano.
No i patrzcie, kto tam jeszcze jest. Jest kolejny. Jest Adamos, jest Adamos, tylko złapię ostry.
Dzień dobry wieczór państwu.
Dzień dobry wieczór. dziewięć na dziesięć. Ten jest, pa whisky już pije. Mateusz z Natalii z nami jest również.
Już napij się, ma napij się, ma napij się, Mateusz.
Wjechał, wjechał myśląc, że może uda się jeszcze rewanż zagrać, ale coś czuję, że tutaj wesoła ekipa z, z Bonsonem na czele. Nie wiem, czy nam pozwoli, czy zdążymy. Dlatego gramy teraz od razu mecz yy, yurkosky Tetris, bo to się musi wydarzyć.
To nie ten film, nie, nie
O, będzie ki, będzie...
To nie, to nie to.
ten film.
Worko Pufa jest do grania czy do, na trybuny?
Trybuna.
Ktoś...
No co, osiedlowo miało być, nie? I gramy na padach od Xa.
Okej, wszystko jest okej. Gramy na pana Odixa, no jak na Xa to...
No, myślę, że to będzie najczęstsza wymówka Adama.
Tak, wszyscy, wszyscy się, dlatego ja tam, tam zamontuję PlayStation już w studio, żeby wiesz.
Nie, pady od Xa są spoko, bo są wklęsłe. To pady od PlayStation trzy były chujowe, bo były wypukłe i jak pocił się palec, to ześlizgiwała ci się ręka.
Tak, no.
Biały czy czarny?
Eee...
To jest ważna decyzja, jakby nie patrzeć.
No biały daj.
Biały i młody. Dobra, idę się odlać w takim razie jeszcze, żeby nie było. A Bonson z tym pojechali, przyjechali, przyje, przyjeżdżają w końcu sami.
Uff. No nie wiem jak on gra, kurda. Jesteś dobry, Adam, pamiętam.
Tu, pa. O. Znacie?
Weź kurwa, bo nie wciągnąłem brzucha.
Dobra, e, jeszcze raz, powtórzmy to, cześć, wciągnij, klatę wypnij.
Nie, czekaj, no teraz nie kręć, bo wiesz. Idę zobaczyć pijany.
A ja trzeźwy jestem. Ty, ale weź tutaj mów jakby co, żeby...
Dobra, mówię, wciąłem, wciąłem brzuch, teraz zaczynam nagrywać.
Napakowany taki.
Dobra, Rashforda weź, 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 weź.
Pa, pa, pa. Po siłce gość jest od razu.
Gramy, gramy.
Prosto, kurwa.
Floydzi, grasz?
No, gramy sobie z Bąkiem taki, wiesz.
Dobrze, zagrajcie sobie, a ja tutaj muszę swoje rzeczy dokręcić do vloga. Bo zobaczcie, co się dzieje. Mówiłem, że będzie szalony vlog, mówiłem.
Ja się ciebie pytam, czy udostępniłeś nowy Bonson.
I jak ja jeszcze na internecie... Stary, ja nie jestem tak internetowy, jak się wydaje. Ja rzadko kiedy jestem na internecie tak naprawdę. A jak jestem, to ze swoimi rzeczami.
No to już, rzucam.
Ale zaraz wrzucę, zaraz wrzucę. Flojdzik, powiedz, co masz na, na, na klacie, co masz, co masz ważnego.
Kurwa, Dreamville zawsze, kurwa.
Nie ma.
Ja nie jestem Floydzik.
Ci grają. Wynik mamy zero zero. To powiedz, kiedy ta płyta?
Ja jestem... Nie, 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 tego nie mogę mówić. Tego nie mogę mówić, nie wyciągniecie tego ode mnie. Chyba że ze mną kurwa wygrasz sześć zero, to wtedy zobaczymy.
Dobra, mamy to.
Stary, dla mnie to jest beka, no.
Jest i Mateusz z nami.
Beka to...
Jest i ten.
Matek, siema. Z drugiej strony Matek, no kurwa, Mateusz y, jakby organizuje te imprezy, tak? Jego to kurwa nie dotyczy.
Jest i menadżer Mateusza Natalii. Jest i Matek tutaj z nami, bardzo miło było. Dawaj piąteczkę, mordo, bo dobrze, że się w końcu poznaliśmy.
Czekaj, czekaj tu. Tutaj wypiję z kolegą po fachu.
Pyk. O, kolega, patrzcie, historyczny kieliszek y, dwóch producentów.
A przecież to nie pierwszy dzisiaj.
Ale historyczny u mnie we vlogu.
Uh.
Zagrałem z Tetrisem i niestety on mnie oszukał. Nie zgadzam się na ten wynik w ogóle. Tak, następny mecz jest z, z Bonsonem, a następny jest z Floydem. No, na zmęczonego mnie wezmą. Po prostu.
No tak, na pewno.
Już! E, e.
A, wrzuta, cyk.
Wszyscy są kurwa nastawieni przeciwko mnie, ty. Ja ich goszczę.
Rozumiem.
A, jest i on! Kiedy płyta?
Ale on po niemiecku, lepiej po niemiecku.
Kiedy płyta?
Blecie.
Podwórka pytają.
No każdy normalny sobie myśli, nie ma przychodzi, bleć.
Za tydzień, ogólnie dwudziestego siódmego jest defaultowa mm, data, aczkolwiek na bank się to przesunie.
To mówi się blecie. No blecie. One minute contact. Fat man. Jeszcze nie fat.
Będzie pierwszy singiel.
Fat. The ball, jeszcze mówi tak.
Mm.
Czyli, ale to, to czekaj, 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 a ten singiel z Bokunem yy, Wudary Jebanie to nie był singiel z płyty?
To był pierwszy singiel.
No, <laughs> mam cię.
Czekaj, bo teraz Jacka Sparrowa zagram.
No.
Czekaj, kurwa, nie mam takiej czapeczki. Nie mam takiej czapeczki. Kochani.
No, koniec.
Nie no, nie, nie.
Koniec, pierwszy.
Mm. Jura, Jura, nie tnij tego.
Nie będę.
Mm. Ogólnie zamuliłem. Strasznie zamuliłem. Powinienem, powinienem wypuszczać po wilkach od razu rzeczy. Aczkolwiek teraz wakacje się kończą. Tydzień, tydzień. Może być przerwa dwutygodniowa. Ale tydzień w tydzień, jebany singiel. Singiel za singlem, singiel za singlem.
Reklama dźwignią handlu.
I płyta.
Festiwalowy koncert, żeby zobaczyć sobie, jak synowie grają. Od dzieciaka instrumenty w łapach i fryce stylowe mają. Na drugi dzień wrócicie wzruszeni pociągiem rano, albo was odwiozę, kiedyś może wpadnę, wciąż to samo. Zmienia się, albo wiesz co, follow-upy jebać. Taki sam cel od startu nam chyba przyświeca. Nie pokażesz mi, co mogę stracić, jak teraz oceniasz grę. Nic w oczach oprócz kurwa tego sznytu nie mam, nie znasz mnie.
Coś tu do nas przyszło, coś tu do nas przyszło. Coś dostałem. Nie wiem co to, ale to jest chyba od mojej żony. Coś, nie wiem o co chodzi, ale jest jakaś tajemnicza pod tym względem. Także ja bym to chętnie otworzył, e, a że miałem otwierać przy was takie rzeczy, to zróbmy to. Bo to raczej nie jest płyta, chyba że winylowa, ale to by była też jakaś bardzo duża. Więc myślę, że to może być coś ciekawego. Także mówię, zostawię to na vloga. Eee, to jakiś nóż. Oznaczamy w realu.
To dla ciebie, mama.
Pozdro. Przyszłej sprawczyni tego wydarzenia najprawdopodobniej. Ile blepek, ile wlepek zmarnował Blaze na to? A co to jest? To są tablice rejestracyjne? <laughs> Yurkosky Studio. Ale fajowskie. Dwie? Gdzie będziemy to przyklejać?
W twoim studiu.
Bang! Yurkosky Studio. Szanuję, ile to trzeba było zapakować, żeby to, żeby to przysłać. Dziękuję, żono kochana.
Ale to nie jest ode mnie.
No powiedziałeś, że to od ciebie.
Ja, że ja wiem, co to jest, ale nie ode mnie.
A, to jest od kogo?
Od Blaze'a prezent.
To jest prezent?
Tak.
Blaze, szalony, a ja już żoną to posądzałem. A to ona po prostu wiedziała. No co ty, mordo, bardzo dziękuję. Super sprawa, dokleimy, nakleimy. No także widzicie, polecam. Grillfunk. Oni się zajmują takimi rzeczami, oni nie tylko letnie przeboje. Mm, fajnie, super. Dobrze to będzie wyglądać. I tak jest, takie, takie unboxingi to ja szanuję.